Witam w drugiej części filmiku. Teraz zaprezentuję włączenie stacji oraz menu stacji i proces lutowania. Więc włączamy stację. Stacja ładuje sobie system. Oprogramowanie 8886766. Aktualizowałem wczoraj to oprogramowanie. I stacja pyta nas w momencie włączenia o jaki jest grot zainstalowany w stacji. Stacja niestety wymaga tego, że musimy podać typ grotu, jaki mamy. Mamy akurat ten grot C245 405. Potwierdzam. To jest w tej chwili jest włączony asystent lutowania. Ja może przejdę na standardowe lutowanie. Nie ma w menu języka polskiego. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest angielski, niemiecki, hiszpański, francuski, włoski, chyba chiński, japoński. Wyjdźmy sobie z menu. Weźmy tutaj modę. Tu mamy do wyboru Standard Basic i Soldering Assistance. Wybieramy sobie Basic. Oj, oj, oj. Wychodzimy z menu, mamy po prostu... Jest. Tutaj mamy moc, jaka jest dostarczana do grotu w momencie rozgrzewania i lutowania. Po prostu nam pokazuje moc, jaką grot pobiera w danej chwili w procentach. Tutaj mamy typ grotu, jaki mamy. Mamy uśpienie, temperaturę 150 stopni w tej chwili, hibernację za 8 minut, 19-18 sekund i tak dalej. Ja spróbuję przylutować układ scalony. Mam takiego wyluta niepotrzebnego, to spróbujemy go przylutować. Mam trochę ciemno, może ja nie będę włączał światła. Może tak za kamerę wezmę, aby tego grota wziąć, żeby nie zasłaniać. I proszę zobaczyć sobie, co się dzieje. Pełna moc, moc spada. Mamy i już dogrzany jest. Więc lutujemy. W tej chwili lutuję układ scalony.
Tutaj nam pokazuje w momencie lutowania grot się lekko wychładza, więc stacja pokazuje nam dostarczaną moc do grotu. No a tutaj mamy temperaturę ustawioną, temperaturę grotu, tak mamy temperaturę grotu, a tu temperaturę, jaką mamy ustawioną. Możemy sobie ją zwiększyć. Chwilkę. O. Zwiększyć albo zmniejszyć. No poczekamy, aż się wychłodzi. I możemy lutować sobie. I lutujemy. Ja tutaj topnika nie stosuję żadnego, niestety, bo mam poza domem topnik. No i tak po prostu jest podczas lutowania. Naprawdę lutuję, nie oszukuję. Wkładam. Stacja przechodzi w tryb uśpienia. Tutaj mamy temperatura już nam spada, 320 stopni, 310. O, nie dodałem, że po prostu przy kupnie tej stacji producent nam daje w zapasie. Producent nam daje przewód zasilający i kolbę do stacji, ale do kolby jest dołożony jeszcze ta gąbeczka uchwytu zapasowa i tutaj jest taka gumka silikonowa. I ten pierścień silikonowy i tą osłonkę na rączkę nam producent daje w zapasie, plus takie dwa prowadniki plastikowe przezroczyste, żeby po prostu tą osłonkę na rączkę założyć. To sobie weźmy w menu, wybierzmy sobie w tej chwili tryb asystenta lutowania. Wyjdźmy, o mamy.
Teraz spróbujmy polutować z asystentem lutowania. Oczywiście teraz jakaś kalibracja występuje. W tej chwili lutuję. I tutaj mamy pokazane procentowo lutowanie. Zielone to jest OK lutowanie. Mamy trzy linie. Czerwoną, białą, niebieską. Podejrzewam, że czerwona linia to jest temperatura w procesie lutowania pokazana na grocie. Biała linia to jest moc we watach dostarczana do grotu, bo mamy waty, procent i białe. No to podejrzewam, że to białe odnosi się właśnie do mocy, a niebieskie odnosi nam się do tej referencyjnego ustawienia. Czyli lutowanie 2 sekundy, moc 14 watów. Tu też mamy typ grotu, jaki mamy. Ja w tej chwili wystudzę gąbeczkę, o gąbeczkę grota. I proszę zobaczyć, już stwierdził, że coś jest źle. Jest na czerwonym tle 51%, od 60% jest zielone. No to polutujmy jeszcze. O, 2 sekundy za długo lutowałem, bo wyszło w referencji jest 2 sekundy 1 dziesiąta, a 4 sekundy 3 dziesiąte lutowałem. No dlatego lutowałem, bo nie mam topnika, a płytka jest bez solder maski, jest taka płytka uniwersalna. O, tu lutuję. I po prostu jest kwestia tego, że wyszło źle.
Znaczy skończmy lutowanie. Muszę sobie kupić lupę z podświetleniem, bo niestety, ale to mi się wydaje, że oczy już nie te same. I albo sobie czyścimy gąbkę, albo jest. I tak przebiega proces lutowania. Polutowałem. Tu polutowałem tylko z scalaka. Tak dla testu wziąłem po prostu, żeby ją potestować. Może potem wylutuję tu układy scalone z lutownicą. Weźmy sobie do menu jeszcze. Mamy kolejne ustawienia. Tutaj mamy... Możemy nawet dźwięk PIN włączyć, wyłączyć. Maksymalna temperatura 400, minimalna temperatura 200. Jakiś tam limit 60%. Nie wiem, po prostu nad wszystkim się nie znam, no to po prostu nie będę tłumaczył, tylko to służy. Za krótko ją mam. PIN. Można PIN ustawić do blokowania ustawień stacji, by nam ktoś tej ustawień nie przestawił. Dźwięk możemy sobie wybrać. Czy chcemy jak pikanie, żeby było pikanie przy naciśnięciu przycisków i przy lutowaniu asystenta. On nam piknie. Oraz temperatura w stopniach Celsjusza. Wyjdźmy. Kolejne ustawienia. Typ grotu, jaki mamy. Możemy sobie wybrać typ grotu, jaki mamy. Wpisać sobie, jaki używamy. No niestety stacja nie rozpoznaje grotów. Musimy to zrobić manualnie. Tu mamy takie jeszcze ustawienia jak minimalna temperatura tego uśpienia 150 stopni, hibernacja 10 minut. Reszty po prostu nie wiem. Wejdźmy jeszcze raz. OK.
Tutaj też jakieś po prostu ustawienia parametrów. Na razie nie rozpracowałem tego. Reset stacji, wyjście. Tu mamy przecież informację jeszcze. Po naciśnięciu widzimy temperaturę ustawioną, referencyjna temperatura też 350, typ grota, czas lutowania ostatni 2 sekundy 30, czas taki referencyjny to jest 2 sekundy 1 dziesiąta lutowania, temperatura maksymalna 350 stopni, minimalna 325, dostarczona moc 14 watów. No i rezultat 91% polutowania. Po prostu z dobrego lutowania. 91%, czyli po prostu dobrze polutowaliśmy. Tutaj mamy informację o grocie, jaki używam, to jest grot ścięty. Podkreślam, zawsze musimy wpisać informację, jaki grot używamy. Jest to naprawdę upierdliwe, bo trzeba zapamiętać, jaki typ grotu stosujemy. A niestety na grocie to jest po prostu, no niby i piszę na grocie coś, ale to jest po prostu nie do odczytania przeze mnie. Następnie mamy jakieś informacje tekstowe, jak ktoś angielski zna, to proszę, dla niego to jest, można sobie poczytać. Wychodzimy z informacji. Odsunę troszkę. Tu mi się sufit odbija. Takie kreseczki widać, to jest odbicie sufitu. Grot ma... Tak wygląda grot. T12 ma inny w ogóle konstrukcję końcową.
Groty dostajemy w takich oto kopertach. Warto zachować sobie właśnie ten numer grotów do wpisania mieć. Warto zachować sobie. Stację kupujemy bez grotu. Nie dostajemy żadnego grotu do stacji. Najtańszy grot to jest chyba 135 zł. No majątek naprawdę. Sporo, no dla mnie to są drogie groty. Mam nadzieję, że dzięki temu usypianiu stacji te groty będą dłużej mi służyły. Oto pokażę, jak wymienić grot. Bierzemy, ciągniemy. Mamy drugi grot. Napinamy, dociskamy i stacja nas zapytała, czy jaki mamy grot. Więc po prostu, żeby po prostu już nie wpisywać tego nowego grotu, wyciągam, wkładam. Stacja mnie pyta, jaki mamy grot, potwierdzam. Teraz się jakoś kalibruję. Temperatura do 360 stopni wzrosła, następnie opadła. No w tej chwili opada, bo była w uśpieniu. Mamy 350 stopni, kalibracja trwa. No trzeba się stacji nauczyć obsługiwać naprawdę, bo jest skomplikowana. A jak to zna angielski, no to nie jest tylko to skomplikowane to wszystko. Te ustawienia, bo sobie przetłumaczę, na angielskiego nie znam. No mówiłem, że kupię kolejną stację Elwika, ale po prostu no, chciałem kupić zasilacz laboratoryjny Rohde Schwarza, który kosztował 5300. Trzykanałowy, taki chciałem zasilacz. Ale szukałem informacji i znalazłem wnętrze tego zasilacza. I tak patrzę na to wnętrze, stwierdziłem, że to nie jest zasilacz liniowy, tylko jakaś przetwornica. Trzy przetwornice niezależne, które można łączyć szeregowo bądź równolegle. I zrezygnowałem z zakupu na rzecz Siglenta. Siglenta kupiłem, co pokazywałem we filmiku poprzednim. I zostały mi pieniążki jeszcze. No i tą stację kupiłem. Zaszalałem i kupiłem. Po prostu inaczej bym jej nie kupił, bo by mnie nie było stać. Ale mówię, z 5000 zamiast jedną rzecz mam dwie rzeczy.
Jeszcze dwa groty dokupię sobie, ale to jeden grot miesięcznie kupował będę. No bo mnie nie stać, tak żeby po prostu wygrzmocić tyle pieniędzy na groty. Zobaczmy sobie jeszcze raz. Polutujmy. Już mam wszystko polutowane, ale po prostu weźmy sobie ją, odpalmy. Niech się nagrzeje. O, nagrzewa się do 360. Teraz temperatura spada. No ja ją trochę wychłodzę po... Jest. O, schłodzenia wyszło, że jest niedobrze. Co by tu polutować jeszcze raz? O, nie udało mi się, było za krótko. Za krótko, za mała moc i wyszło nam, że źle. Podejrzewam, że stacja impulsowo podaje napięcie na grzanie grotu i w międzyczasie mierzy temperaturę grotu i stąd wykrywa wychłodzenie grotu, bo tu chodzi o wychłodzenie grotu procesem lutowania. Proces lutowania nam wychładza grot. Teraz musimy od nowa referencyjnie się ustawił wszystko. No, zróbmy sobie pada. Teraz poszło, nie pykło. No coś nie pyka. Coś zrobiłem i coś nie pyka. Nie wiem, co zrobiłem w tej chwili, ale coś nie pykło, nie halo jest. Ja nie wiem, co zrobiłem. Nie wiem, stacja lutuje, a po prostu nie ma referencyjnego.
Nie wiem, co się stało. Wejdźmy sobie w menu, zresetujmy. Reset. No i teraz muszę ustawić. O, ona teraz pika. Wyłączyłem. Jest. Asystent. 907 grot. Nie, trzeba grot zmienić. Muszę wejść. Oj, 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 oj. No i teraz muszę ustawić grot. 405. 405. No toż nie pykło, nie halo. Zobaczmy. Nie ma referencyjnego. Dlaczego nie ma referencyjnego? A już jest, dobra. Za krótko lutowałem. 2 sekundy 60. Dobra. Też nie pyka.
No dobra, dojdę poza filmem do tego, co to nie pyka jej. No to byłoby na tyle w tym filmiku. Zaprezentowałem stację, jak działa. Wyłączmy ją. No to do następnego razu. Cześć i pozdrawiam.